Uwaga z tym psem! Sobie stanie z psem na środku drogi zadowolony. A mnie tu coś rzuca, bo pewno mam nierówną, krzywą drogę. Ale to jest nieważne. Ważne, że dzisiaj w terenie pojedziemy gdzieś w lasy aleksandrowskie. No i wrócimy. A kto przyjedzie, to zobaczymy. Widzisz, jak Chris chce, to potrafi. Jedziesz, jedziesz! Nie ma żartu. Siemano.
A kto ci kazał takie coś zakładać?
Czternastego października, siedemdziesiąty rok, a w radiu ta muzyka to był prawdziwy szok. Jestem chory na bluesa. Jestem chory na bluesa.
Tędy też było można jechać
Nie przejedziesz.
Jestem chory na bluesa. I wyzdrowieć wcale nie chcę już. Grał wtedy Sonny Terry, jakież on brzmienie miał. Chwyciło mnie to wtedy, zapłonął we mnie szał. Jestem chory na bluesa. Jestem chory na bluesa. Jestem chory na bluesa. I wyzdrowieć wcale nie chcę już. Potem był Muddy Waters i wielu innych też.
Tempo, chorąży, tempo, bo tu Chrisa najadę.
I chciałem tak jak oni.
Ciut szybciej.
Jestem chory na bluesa.
O!
Jestem chory na bluesa. Jestem chory na bluesa. I wyzdrowieć wcale nie chcę już.
I tak czekamy na pociąg, pociąg i tak kątem okiem patrzę, a tu piękna sowa się do mnie uśmiecha. No piękna. Duża, ale nie wezmę, bo nie mam jak. Chris, zjeść ją na miejscu, to ci zerwie. Po co?
Muzyka, w której jeszcze wciąż łoskot siekier brzmi, przyprawia mnie o dreszcze i dobrze mi jest z tym. Jestem chory na bluesa. Jestem chory na bluesa. Jestem chory na bluesa. I wyzdrowieć wcale nie chcę już.
I właśnie Jurek nas przyprowadził tu po dynię, sobie bierzemy i będziemy robić dynię w domu. Każdy po jednej na rower i tysiące dyń.
Zupę dyniową.
O. I tak wygląda plantacja Jurka dyń. Nie wiem ile tu jest, dwadzieścia tysięcy, trzydzieści dyń, aż pod same grabie, po tą miejscowość, same pole dynie. Ja tu przyjadę dziś wieczorem ciężarówką i muszę załadować, bo się Halloween zbliża. Ja jeny. Ja pier...
Jo.
Someone to lift me up when I'm down. When nobody else is around. Maybe we can get out of this town. Think I'm gonna need another round. Beat up, beat up, better to my down. Don't gotta bring this to the sun. We just getting started two A M. You can be my backup to my hand.
A tu co?
Ja pierdolę.
Tu?
Coś tu nie tak chyba. Coś tu nie tak.
I po osiemdziesięciu kilometrach w terenie wjeżdżamy na Toruński Most i niebawem będziemy już na domku na obiedzie. Gęsina czeka, tak Jurek?
Tak.
No, o, to mi się podoba. Także na dzisiaj koniec.